To jest film, którego nigdy miałam nie nagrywać. Kiedy miałam piętnaście lat, <clears throat> chodziłam do y, muzycznego gimnazjum, do szkoły muzycznej. Y, grałam na flecie. Grałam też na flecie przy mojej parafii. Um, w ogóle udzielałam się przy parafii, ponieważ y, moja parafia, kościół było, było mie- była miejscem, w którym czułam się bezpiecznie, miejscem, w którym znalazłam przyjaciół. Pewnego razu znajomi z jednej ze wspólnot właśnie z parafii zaprosili mnie na wyjazd na ognisko w odwiedziny do księdza, który do niedawna był ich duszpasterzem, ale zmienił parafię. Pojechaliśmy tam kilkoma busami, to było kilkanaście albo nawet wydaje mi się, że kilkadziesiąt nastolatków, od tak, nie wiem, pewnie trzynasto-czternastolatków do dwudziestojednolatków. Na miejscu przywitał nas ksiądz. Był bardzo miły, wesoły. Widać było, że ci moi znajomi mają z nim bardzo fajną relację, że w ogóle jest dla nich ważny, no bo specjalnie do niego tam jedziemy. Przywitał nas, pomodlił się z nami, pobłogosławił nam, no i zaczęliśmy rozpalać ognisko. Przy ognisku były takie duże namioty, w których mieliśmy przenocować. I był, była też taka mała wiata, nie, taki budyneczek, domeczek malutki, zamknięty. I kiedy zaczęliśmy rozpalać to ognisko, część osób, takich trochę V I P-ów, tych starszych, czyli od siedemnastu do dwudziestu jeden lat, właśnie parę, myślę dziesięć około osób <clears throat> do tego domku poszło razem z księdzem. Ja sobie siedziałam przy ognisku z moimi znajomymi, ale w pewnym momencie ktoś mnie do tego domku zawołał. Kiedy weszłam do tego domku, okazało się, że jest to e, nieduży pokoik, w którym są rozłożone jakieś kanapy, stolik, jakieś meblościanki, przy których wszyscy sobie stali właśnie wokół takiego stolika i rozmawiali. I był tam też ksiądz i ten ksiądz w tym momencie, kiedy tam weszłam, był już, pił piwo i palił papierosy. I to samo w sobie by mnie nie zdziwiło, ponieważ no, nie był to pierwszy <laughs> ksiądz, którego widziałam, że pije piwo i jakby picie piwa, no, nie ma w tym nic złego. Zapalenie papierosa dla dorosłej osoby też nie jest jakby tutaj czymś niesamowitym. Ale od razu bardzo dziwne wydało mi się to, że on nie tyle pije, co jest już pod wpływem alkoholu, Nie tyle pali, co no, wypala jeden za drugim papierosem. Śmierdzi strasznie od tych papierosów w tym małym pomieszczeniu. Ale przede wszystkim wokół niego są same bardzo młode osoby. To znaczy ten facet musiał mieć około czterdziestu lat, a razem z nim były tyl- byli tylko bardzo młodzi ludzie, no moi koledzy, moje koleżanki. Ponieważ byłam taką rezolutną piętnastolatką i lubiłam rozmawiać ze starszymi, to czułam się taka dopuszczona na wyższy, do wyższego levelu społecznego, wchodząc do tego domku i będąc w tym domku. Więc dyskutowałam sobie. E, nie wiem, o czym rozmawialiśmy. W pewnym momencie ten ksiądz poprosił mnie, żebym usiadła obok niego. I no, nie chciałam tego robić, ponieważ nie widziało mi się siadać obok podpitego faceta w średnim wieku, który też widziałam, że tak dziwnie się zachowywał w stosunku do dziewczyn, które siedziały obok niego z drugiej strony, ale też tłumaczyłam to sobie tak, że on na pewno je zna bardzo długo, no znają się jeszcze z tamtej wspólnoty, więc nie wiem, nie znam się na ich relacji. Prosił mnie raz, drugi, trzeci, w końcu za którymś razem mówię, dobra, wszyscy patrzą na mnie jak na debila, jestem tutaj gówniarą, pomyślą, że jestem jakaś dziwna, dobra, usiądę obok tego księdza. Kiedy usiadłam obok tego księdza, on położył mi po prawej stronie od niego, obok niego, on przesunął się do mnie i położył mi prawą rękę na moim lewym udzie i wsunął tą rękę między moje nogi. I tak sobie jeździł z góry do kolan, z góry do kolan. Tak, hmm, hmm, tak po prostu. Byłam sparaliżowana, naprawdę. Pierwszy raz w życiu doświadczyłam w ogóle czegoś takiego. Nigdy wcześniej nie miałam chłopaka, nigdy się nawet <laughs> nie całowałam z nikim. No nigdy w życiu mężczyzna żaden w ten sposób um, mnie u, nie postrzegał, nie traktował. Byłam w ogromnym szoku, nie wiedziałam, jak się zachować i patrzyłam, no nie mogłam na tego księdza patrzeć, bo <clears throat> nie byłam w stanie. Patrzyłam cała sparaliżowana na ludzi, którzy są wokół. Słuchajcie, było tam kilkanaście, dziesięć, trzynaście osób. Te osoby odwracały głowę, unikały spojrzenia ze mną. Pamiętam kolegę, na którego zerkałam, który znał mnie no dosyć, um, który miał <laughs> dwadzieścia jeden czy dwa lata i on też uciekał wzrokiem, trochę wychodził, tak, wychodził, wchodził z powrotem, tak, że on nic nie widzi. Nikt nic nie widział, nikt nie zareagował. Rozmowa, wesoła rozmowa nadal trwała. Tylko ja milczałam. W pewnym momencie ten ksiądz zadał mi jakieś pytanie. Odwróciłam w jego kierunku głowę, a on pocałował mnie w usta.
To także nie zmieniło nic. Nikt nie zareagował. Rozmowa, wesoła rozmowa nadal trwała. I tylko ja milczałam, a ksiądz dalej trzymał rękę pomiędzy moimi udami. Minęło naprawdę kilkadziesiąt minut i nie jestem w stanie powiedzieć, czy było to minut czterdzieści czy minut sto dwadzieścia, ale po kilkudziesięciu minutach jeden z chłopaków, też starszych, którzy byli w tym pomieszczeniu, wyszedł z niego na zewnątrz i z zewnątrz zawołał mnie. Jola, chodź tutaj! Coś w tym stylu. To było idealnym pretekstem do tego, dla mnie jakimś psychicznym. Niesamowicie mózg ludzki działa, ale to był bodziec, dzięki któremu ja psychicznie mogłam wyjść z tej sytuacji, czyli po prostu wstać i wyjść. Miałam dlaczego wyjść, miałam powód. Ksiądz tego wieczoru jeszcze kilka razy naprawdę krzyczał z tego domku yy, i wołał mnie tam do środka. Jola, chodź tu. Siedziałam yy, już z powrotem przy ognisku, cała rozedrgana i po prostu przerażona, a on dalej regularnie mnie tam wołał. Zaraz po wyjściu tego kolegę zapytałam, o co tutaj chodzi i co on robi i że to jest totalnie chore. Kiedy wracaliśmy, czy kiedy była jakaś przestrzeń na rozmowę z tymi też dziewczynami, które były w tym pomieszczeniu ze mną, też pytałam się o to, co się wydarzyło, dlaczego takie coś się w ogóle stało. Nawet nie, nie stawiając się w roli ofiary, tylko w ogóle próbując swoim mózgiem zrozumieć to, co się wydarzyło i dlaczego się to wydarzyło i w ogóle o co chodzi, bo byłam w tak totalnym szoku, nie potrafiłam zrozumieć tego, jak to jest możliwe. Łącznie od tych wszystkich osób dowiedziałam się, że ten ksiądz jest alkoholikiem i że jest biedny, że ten ksiądz sobie nie radzi, że jest wspaniałym, dobrym człowiekiem, ale po prostu czasem go ponosi, kiedy wypije alkohol, że myślał, że jestem starsza niż piętnaście lat. Co ciekawe, to jedyna sytuacja w moim życiu, kiedy ktoś posądzi, ktoś myślał, że jestem starsza, czy ktoś twierdził, że jestem starsza niż jestem. Naprawdę jedyna w moim życiu. Zaraz po powrocie do domu opowiedziałam wszystko mamie. Moja mama, yy, mówiąc delikatnie, bardzo, ale to bardzo się zdenerwowała i w tym momencie wykonała telefon na parafię.
oburzona i no, <laughs> wściekła. Słyszałam, jak opowiada to wszystko ze znajomemu właśnie tam księdzu z tej parafii, ale nie wiem, co dalej się stało z tą sprawą. Nie mam pojęcia, czy jakiekolwiek konsekwencje wobec kogokolwiek zostały wyciągnięte. Nie mam pojęcia, czy ktokolwiek o tym wyżej się dowiedział. Wiem, że ja już nie mogłam <laughs> nigdzie jeździć z tymi ludźmi na żadne wyjazdy, więc w sumie największe konsekwencje poniosłam ja. Kiedy mowa o pedofilii w kościele, o nadużyciach seksualnych w kościele, o molestowaniu w kościele, myślimy o bardzo skrajnych sytuacjach, które oczywiście zdarzają się i jak się okazuje, zdarzają się częściej niż się nam wydaje. Bardzo rzadko myślimy o tym, dlaczego do takich gwałtów dochodzi i do takiej skali przemocy. Jakim cudem w kościele odnajduje się człowiek, który potrafi zgwałcić dziecko lub kobietę, lub zmanipulować kobietę do jakiejś bliskości seksualnej, wykorzystać ją po prostu, a później zostawić z dzieckiem na przykład. Dlaczego takie sytuacje się zdarzają? Nie jestem psychologiem ani psychiatrą, ale jestem przekonana, że bardzo często wynika to z tego, że wiele sytuacji dużo mniej skrajnych zostało przykrytych, że na wiele sytuacji dużo mniej skrajnych nikt nie zwrócił uwagi. Ufając Kościołowi, ufając księżom, szukając Boga w Kościele, będąc wierzącą nastolatką, gdzieś tam autentycznie <clears throat> poszukującą prawdy, miłości, też gdzieś tam, no właśnie, jak to każda nastolatka właśnie zagubioną i nie wiedzącą do końca, co jest, jak powinno wszystko wyglądać. Znalazłam się w sytuacji, w której dostałam bardzo wyraźną informację od um, członków Kościoła katolickiego. Pierwszą od tego księdza, że, że można mnie nadużyć, że można mnie dotykać, można mnie pocałować, że to się nie liczy i że to nie ma żadnego znaczenia i że to jest nic. Ale dostałam też drugą wiadomość od osób, które na to wszystko patrzyły i to ta wiadomość, myślę, jest dla mnie do dzisiaj dużo trudniejsza. Nie pomożemy ci, jeżeli zależy nam bardziej na osobie, która cię skrzywdziła, niż na tobie. Jesteś mniej warta niż osoba, która cię skrzywdziła. Osoba, która cię poniżyła i wykorzystała, jest dla nas ciekawsza, mamy z nią lepszą relację, jest kimś ważniejszym niż ty. Jak otrzymując takie wiadomości bardzo subtelnie przez lata, funkcjonując w kościele, <clears throat> możemy czuć się w kościele bezpiecznie? Jak możemy zaufać naszej psychice, jeżeli tak podprogowo w wielu momentach jesteśmy przekonywani do tego, że możemy być nadużywani? Moja historia nie jest jedyną na świecie taką historią. Jest jedną z miliarda historii, które nie są wystarczająco skrajne, żeby zostały opowiedziane. Ale moja historia jednak się wydarzyła. I tak samo bardzo często wydarzają się kolejne historie. Historie, po których ofierze wydaje się, że nie powinna nawet wypowiadać się w tej kwestii, bo to na pewno wyjątek. To tylko błąd jednego człowieka. Co z tego, że jeden człowiek mnie skrzywdził, skoro wszyscy są dobrzy? Co z tego, że jeden człowiek zgrzeszył? Przecież Kościół jest święty. Uważam, że ta fraza jest w ogóle bardzo szkodliwa i nią można sobie wytłumaczyć bardzo wiele rzeczy w Kościele, ignorując rzeczywistość, czyli ignorując fakty. Faktyczne cierpienie, nawet własne cierpienie, ból, samotność, poniżenie. Nie nagrywam tego filmu po to, żeby się Wam pożalić. Nie, nie jest ta historia już dla mnie zbyt emocjonalna, mam ją już przepracowaną i tak naprawdę jest jedną z wielu trudnych historii, które, których doświadczyłam w kościele i czasem jeszcze jestem o to zła i jest mi przykro, że musiałam <clears throat> takich różnych rzeczy w kościele doświadczyć. Z drugiej strony myślę sobie, może miałam, może tak miało być, może dzięki temu mogę dzisiaj o nich swobodnie i głośno opowiedzieć i też głębiej spojrzeć na problem nadużyć, nie tylko seksualnych w kościele, ale chciałam w ten sposób zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Po pierwsze, przemoc, także przemoc seksualna w kościele, to nie tylko wielkie skandale. Zaczyna się ona od małych, niepozornych rzeczy. Może nie doszłoby do sytuacji, w której ja się znalazłam, gdyby dużo wcześniej ktoś, ktoś zwrócił temu księdzu uwagę, <clears throat> że zachowuje się nieadekwatnie, nie powinien się tak zachowywać wśród młodzieży. Gdyby ktoś, kto zdaje sobie e, sprawę z jego problemów e, z alkoholem, w jakiś sposób sprawił, żeby on nie miał kontaktu z młodzieżą, po prostu. Albo gdyby na tyle uświadomił młodzież, że ksiądz, który ma problemy z alkoholem, nie jest najlepszym adresatem wycieczek e, oraz podtrzymywania e, głębokiej z nim e, relacji, ponieważ potrzebuje on pomocy osób dorosłych, a nie wsparcia nastolatków. Ja również nie wiem, co dalej się stało i mam nadzieję, że ten ksiądz nie nadużył nikogo bardziej niż mnie, ale nie mam tej pewności.
I martwię się o to, szczerze się o to martwię. Dlatego, że duże nadużycia to wynik przyzwolenia na małe nadużycia. A każde nadużycie wobec drugiego człowieka, szczególnie wobec człowieka, wobec każdego, ale wobec małoletniego i to jeszcze nadużycie seksualne jest no, czymś <clears throat> po prostu karalnym i niedopuszczalnym. dziewiętnastego listopada dwa tysiące osiemnastego roku Konferencja Episkopatu Polski opublikowała stanowisko w sprawie wykorzystywania seksualnego osób małoletnich przez niektórych duchownych. I jest to pierwszy dokument mm, przedstawicieli Kościoła katolickiego w Polsce przyzwoity. <laughs> To znaczy pierwszy dokument, w którym um, nie skupia się K E P tylko i wyłącznie na księżach krzywdzonych przez ofiary i osoby oskarżające Kościół o takie, a nie inne czyny. List po prostu, w którym uczciwie, otwarcie mówi o sytuacji, o tym, że to się zdarza w Polsce, że się zdarzało, że są jakieś przedsiębrane e, środki. Przede wszystkim o tym, że należy zgłaszać takie sytuacje władzom cywilnym. Nie jest to żadne działanie przeciwko Kościołowi. Ja się bardzo ucieszyłam, kiedy zobaczyłam tą, ten dokument, który zresztą był dodany do wszystkich gości niedzielnych, czyli najszerzej kolporto-, kolportowanej gazety w tym kraju, nie szczególnie że kolportowanej do osób wierzących i będących mocno w Kościele. Bardzo się z tego ucieszyłam, że poszedł taki mocny, e, mocna informacja, ale <clears throat> niedługo potem ukazał się reportaż mm, o e, księdzu prałacie Henryku Jankowskim, który, jak się okazuje, był, um, był przestępcą seksualnym niezwykle wyrodnym i obrzydliwym, gwałcicielem dzieci i chłopców i dziewczynek, wykorzystującym i maltretującym dzieci i młodzież. Jeżeli nie czytaliście tego reportażu, link zostawię w opisie i to jest absolutne, no bardzo po prostu polecam osobom wszystkim, które mają zamiar, czy w ogóle wypowiadają się w tym temacie. Lektura obowiązkowa. Czy to przypadek, że taki reportaż ukazuje się zaraz po opinii K E P-u, na którą czekaliśmy tyle lat? Um, nie wiem. Chcę wierzyć, że to jest przypadek, aczkolwiek i tak pokazuje on, jak wiele jest do zrobienia. I to nie tylko w takich działaniach <clears throat> w tej chwili prewencyjnych, ale w działaniach społecznych, czyli w uświadamianiu, w uświadamianiu społeczności kościelnej, czyli katolików, nie tylko od strony religijno-duchowo-moralnej, przede wszystkim od strony psychologicznej, na czym polega władza Księdza, który jest dużo bardziej uprzywilejowany niż osoba nadużywająca seksualnie, która nie ma takiej władzy jak ksiądz, władzy autorytetu, bo to z tym właśnie mamy w Kościele największy problem z zrozumieniem nie tylko skali, ale przede wszystkim skomplikowania i złożoności problemu nadużyć seksualnych w Kościele. Na koniec jeszcze trzy mam takie odezwy do narodu. Mianowicie po pierwsze, odnośnie mediów katolickich. Wiele katolików podkreśla, że dlaczego takie reportaże ukazują się w dużym formacie, właśnie w Gazecie Wyborczej, w mediach co do zasady tak zwanych świeckich, czyli mediach niekatolickich. <clears throat> Odpowiedź jest prosta, dlatego że dziennikarze katolicy nie zajmują się takimi tematami. Bardzo chciałabym, żeby było inaczej, jeżeli oglądają to dziennikarze katolicy albo re- przede wszystkim redaktorzy naczelni redakcji katolickich, którzy mają jakąś możliwość zmiany tej sytuacji i pokazania trochę ofiar po to, żeby społeczności kościelnej przybliżyć mm, ofiary i to, że to im trzeba współczuć i o, o nie trzeba zadbać. To bardzo Was po prostu proszę o to, o taką wrażliwość na te tematy. Też dlatego, żeby wykorzenić, wykorzenić nieufność wobec takich reportaży, jeżeli ukazują się w niekatolickich mediach, bo dobrze wiecie, że nie ukazują się w katolickich mediach, dlatego że ich nie publikujecie. A jeżeli mm, to się zdarza, to wielkie brawa dla Was. I jeżeli kojarzycie jakieś materiały, reportaże rzetelne na temat nadużyć seksualnych <clears throat> w Kościele, które zostały opublikowane w mediach katolickich, to koniecznie zalinkujcie w komentarzach, bo może ja po prostu takiego materiału nie zauważyłam nigdy. Bardzo chętnie, chętnie przeczytam i zmienię swoje zdanie. Druga odezwa jest do księży. Mam do Was ogromną prośbę, yy, też o wrażliwość na wszelkie doniesienia, wszelkie <clears throat> yy, cierpienie. Szczególnie jeżeli słyszycie, że skrzy- kogoś skrzywdził wasz kolega, bo podejrzewam, że to jest najtrudniejsze. Jeżeli ktoś, komu ufam, skrzywdził ko- kogoś, kogo nie znam, no to to jest najtrudniejsze, bo nie wiem już, co jest prawdą.
Ale wierzę w to, że, że to wszystko jest do przepracowania i, i jest bardzo wielu księży, którzy skupiają się właśnie na ofiarach, a nie na chronieniu swoich kolegów. Ja nie wiem, jak się zachował wtedy ten kolega tamtego księdza i czy był jego kolegą i, i co się stało dalej. To się wydarzyło trzynaście lat temu. Ale nie jest tajemnicą, że jest z tym problem z tłumaczeniem kolegów albo swoich wykładowców, albo swoich nauczycieli, albo swoich autorytetów. To jest trudne, bo nagle się okaże, okazuje, że, że trzeba chronić kogoś, kogo się nie zna, a może kogoś, kogo się nie lubi. Jeszcze tutaj podkreślę, że oczywiście zdaję sobie sprawę, że również są sytuacje, w których księża są bezpodstawnie yy, yy, atakowani. Dlatego tym bardziej ta wrażliwość, pewnie i wyczucie, uczciwość yy, no jest czymś tak trudnym i jednocześnie bardzo podziwiam wszystkich księży, którzy potrafią w tej sytuacji stanąć na wysokości zadania. A na koniec do Was wszystkich, szczególnie do Was, jeżeli jesteście w kościele i jednak chcecie wierzyć w to, że takie sytuacje to może jeden procent, ale na pewno nie więcej. Proszę, nie wierzcie w to, że sami zachowa- zachowalibyście się najlepiej i sami zachowalibyście się jak bohater do momentu, w którym nie, nie będziecie w sytuacji, w której dużo bardziej niż na ofierze zależy Wam na osobie, która kogoś skrzywdziła i wolicie przymknąć już na to oko, żeby uchronić Waszą relację z tą osobą, która kogoś skrzywdziła. I to nie musi być wielka rzecz, bo kiedy ktoś kogoś zgwałci, albo pobije, albo wulgarnie zwyzywa na środku ulicy, no to wtedy je-, sytuacja jest klarowna i jasna i no, ciężko byłoby temu przyklaskiwać i udawać, że się tego nie widzi albo się to aprobuje. Problem jest wtedy, kiedy to nie jest nic takiego strasznie wielkiego. Problem jest wtedy, kiedy na sytuację łatwo jest przymknąć oko, bo przecież nic takiego się nie stało. On po prostu jest biednym człowiekiem. Pamiętajcie o tym, że ktoś, kto został skrzywdzony, jest jeszcze dużo bardziej biednym i niewinnym człowiekiem, który sobie na to nie zasłużył i którego zadaniem nie jest zbieranie ciosów od kogoś, kto nie radzi sobie sam ze sobą.
To będzie długi film, ale yy, chciałam o tym opowiedzieć, co czuję, jak to dzisiaj wspominam. Yy, no, przez długi czas też żartowałam z tej sytuacji, tak, że pierwszym mężczyzną, jaki mnie w życiu pocałował, był ksiądz. Ale dzisiaj jestem przerażona tym w sumie, że z tego żartowałam, bo sama starałam się to jakoś sobie wytłumaczyć, obrócić w żart, że <laughs> to nic takiego, tak, nic takiego się nie stało. Stało się. Nie zasługiwałam na to, na poniżenie mnie w oczach kilkunastu starszych ode mnie kolegów i koleżanek oraz na ich równie poniżające milczenie um, i odwracanie wzroku. Teraz te osoby mają swoje rodziny, swoje dzieci i mam ogromną nadzieję, że nie odwracają wzroku, jeżeli ktoś robi krzywdę ich dziecku. Bądźmy świadomi, myślmy racjonalnie i działajmy, um, kiedy ktoś potrzebuje pomocy w tym momencie. Um, to będzie najlepszy wyraz miłości. I wobec ofiary, i wobec um, oprawcy tak naprawdę. Do zobaczenia następnym razem. Pa.